Czy twoim zdaniem jaka jest szansa na WoWa dwa zero po zakończeniu sagi? Kurde, temat wałkowany od dawien dawna. Czy w ogóle kiedykolwiek powstanie WoW dwa zero? Jeżeli powstanie WoW dwa zero, to to nie będzie takie jak WoW jeden zero. To nie będzie to samo co WoW teraz. Nie wiem, na jakiej zasadzie miało, miałoby wyglądać WoW dwa zero. Odświeżona grafika? Nowe w ogóle uniwersum? Nie wiem. Czy mógł, czy powstanie? No nie wiem. Ale czy mogłoby powstać? Jeżeli Blizzard ma pomysł na WoWa do dwa tysiące trzydziestego, a oni powiedzieli, że przed, przed y, początkiem dwa tysiące trzydziestego, czyli do trzydziestego roku, chcieliby wszystkie, y, wszystkie te trzy dodatki wypuścić i mówili, że mają też jeszcze więcej pomysłów na, na WoWa, to nie sądzę, żeby y, WoW dwa zero powstał jako oddzielna gra. Uważam, że WoW dwa zero można było, można byłoby tak to nazwać, jeżeli oni by... Jakby kończy się World Soul Saga, nie? Jest koniec sagi i WoW dwa zero to jest po prostu zmiana silniku, zmiana silnika, yy, odnowienie lore, w ogóle zaczęcie całkowicie nowej historii, nie wiem, być może nawet wprowadzenie tak gigantycznych zmian w systemie, że na przykład nie masz frakcji Horda Alliance, tylko masz podzielone to na kilka frakcji, żeby jakby, jakby to nazwać, że na królestwa, o. Nazwijmy to królestwami, że wspierasz na przykład na przykładzie y, re-, reputacji teraz, nie? Wstawiasz, y, wspierasz albo koboldów, albo wspierasz kurwa y, Aratorianów, albo wspierasz The Scarlet Crusade, albo wspierasz y, jak oni mieli? Valarjar. Jakby, jakby zrobili coś takiego, to byłoby to na tyle rewolucyjne, tylko mogliby z tym troszeczkę przesadzić, nie? I to mógłbym to nazwać WoWem dwa zero, tylko żeby WoW nie stracił swojego klimatu. Bo dużo osób mówi, że WoW dwa zero jakby dużo osób rozumie terminologię WoW, WoW dwa zero, że to miałby być całkowicie nowy twór, inny silnik, wszystko inne. Dziękuję bardzo za obserwację, Wishes. Tylko problem jest taki, wierzcie mi, że WoW dwa zero, jeżeli kiedykolwiek powstanie, nie osiągnie takiego sukcesu jak WoW. Dlaczego? Już wam mówię. WoW, uniwersum WoWa było budowane od Warcrafta. dwadzieścia ponad lat. I wiadomo, lore się zjebał przez Shadowlandsy. Yy, <clears throat> I ogólnie jest bardzo zagmatwany. Już B F A zaczął się jebać. I WoW dwa zero nie osiągnie ta-, takiego sukcesu jak ten WoW, bo tutaj po prostu to było budowane od kilkunastu, dwudziestu ponad lat. I to nie ma szans, że WoW dwa zero będzie dobry. Jeżeli, raz jeszcze to powtórzę, jeżeli kiedykolwiek powstanie. Bo o co chodzi? Gry M M O, R P G, takie jak WoW, spójrzcie sobie na rynek gier. Teraz w modzie jest tak, kurwa, MOBA, Battle Royale, single gierki, soulsowe gierki, gry M M O nie istnieją. Chyba że to są gry azjatyckie. W sensie, wiecie, pod rynek chiński, nie? Czyli na przykład takie Final Fantasy. Nie ma szans na to, że WoW dwa zero by osiągnął sukces. Powód jest taki, że właśnie M M O to jest gatunek gier, który umiera. Jaki miałem kolejny argument? Grafika. Dlaczego ludzie kochają grafi-, yy, dlaczego ludzie kochają WoWa? Bo grafika nie jest najlepsza, nie jest najgorsza, ale ma ona swój taki unikatowy klimat. Dużo osób też ma coś takiego, że gra w WoWa przez, yy, przez tą, przez nostalgię. Że WoW jest chujowy, okej, może być chujowy, może się komuś nie podobać, ale grają w tego WoWa, bo czują jeszcze jakiś do tego taki pryzmat, nie, że no, nie jest to już moja gra, nie jest ulubiona, chujowo zjebali ją, ale na przykład lubią sobie pograć teraz na klasiku, nie? I na przykład lubią sobie polatać po starych krainach, robić casualowy content, więc ogólnie teraz wychodzi, ja wam to pokażę. Pewnie już słyszeliście o tym, ale o co chodzi? Turtle WoW. O! Turtle WoW to serwer prywatny, klasyczny, który wypuszcza teraz nowy silnik Unreal Engine. I teraz zobaczcie, zobaczcie sobie, jak to wygląda. To, jak to wygląda, to jest kurwa niesamowite. Mi się wierzyć nie chce, że na przykład Blizzard nie byłby w stanie zrobić czegoś tak dobrego, bo o co chodzi? Unreal Engine jest takim jakby programem, że można po prostu przesadzić i będzie to takie chujowe gówno, jak na przykład te fanowskie rzeczy, które robili ludzie z, właśnie z odświeżoną grafiką do WoWa, nie?
We overcame this once, and we will once more.
Tu było jakieś wprowadzenie i teraz spójrzcie na to.
Here we in the battle with special ethereal for
Taki... Ja uważam, że to wygląda naprawdę zajebiście, tylko
yourselves.
no brak mi słów.
Revitalized for the modern era, Turtle WoW two point oh now runs smoothly on modern devices, ensuring an immersive and high-performance experience.
Nie mogą tego zjebać. Jak to oceniacie? Voice is yours. Czekam na opinię na czacie.
And for those special few who cherish the original essence or want to try something new, we've got you both covered. Turtle WoW two point oh offers a choice between the beloved vanilla graphics and enhanced visuals, powered by dynamic shadows, superior texturing, and more, thanks to the Unreal Engine.
Podbite stare asety, ale uważam, że zajebiście są zrobione i zajebiście wyglądają. Tylko te krainy troszeczkę za ciemne.
Even our Android-loving friends can join in on the fun.
Embrace both the old and new with full add-on support and groundbreaking modding capabilities, allowing us to expand the world
Patrząc na to, że to i tak jest tylko ludzie, którzy tworzą to, to jest prywatny serwer i po prostu oni z, z plików z klasika potrafią zrobić coś takiego. I jeżeli Blizzard ma większe możliwości, to uważam, że mogliby to odjebać zajebiście.
like never before. Enhanced with robust anti-cheat measures, Total WoW two point oh renders all previous hacking and botting tools ineffective, guaranteeing a fair and immersive gameplay experience.
Mi się to osobiście bardzo podoba. Fajnie, naprawdę. Giga mi się podoba.
But exciting and new. Welcome one.
Czemu się wyjebałem? Skurwysyński Warlock. Oby pies go wyruchał. Te trzy dodatki brzmią trochę jak początek czegoś nowego, ale jakoś ciężko mi wierzyć. Nie no. Początek czegoś nowego, no.
Onyxia, the brood mother of the Black Dragonflight.
Oni pewnie powiedzą, World Soul Saga to zakończenie tego, co zapoczątkował, kurwa, Jailer.
We must take her down.
I teraz zaczynamy coś nowego, ponieważ jak wiadomo, Jailer rozpoczął, kurwa, całą, całą przygodę z World of Warcraft, ponieważ to Jailer stał, kurwa, za wszystkim, za, za wszystkimi wydarzeniami na Azeroth. A teraz się dowiemy, kto stał nad Jailerem. A potem koniec, reset. Nie wiem, podobno WoW to sraka. WoW to sraka, no. Że będzie cross z Marvelem i połączą się uniwersa? Nie, no nie, nie, nie. Revamp jakichś starych lokacji. Właśnie WoW dwa zero może być coś takiego, że po prostu zrevampują wszystko, nie? I to by było akurat spoko. Jak zrevampują wszystko w pizdu. Zobacz sobie taką gierkę Legacy Steel and Sorcery. Ex-pracowników Blizzarda w U E dwa robionej. Właśnie widać tam taki wowowy klimat, jeżeli chodzi o grafikę. Za chwileczkę sobie zobaczymy. A potem wprowadzą wersję epickie przed pierwszą. Gdzieś tam jakiś czas temu czytałem artykuł o możliwych rzeczach po World Soul Sadze, po której mogliby być jakiś spory przeskok czasowy przed kolejnymi wydarzeniami, usuwając część postaci i wprowadzając nowe historie. Oni mieli szansę zrobić coś takiego, jak były Shadowlandsy, bo przecież po Shadowlandsach, jak wróciliśmy do Azeroth, to minęło kilka lat, a nic się kurwa nie zmieniło. Dowiedzieliśmy się tylko, że Smocze Wyspy się przebudziły. I co? I tyle. Nie wiem, fajnie by było, jakby zrobili w końcu jakiś taki przeskok, tylko jakie będzie wytłumaczenie na przykład na to, że nasze postacie w ogóle się nie starzeją. Grasz na, na, Night Elfem to się nie starzeje. No a co ma powiedzieć taki human? Chyba że za chwilę będzie ten... O, humani kurwa są undeadami, są undeadzi w Alliance. Jądro będzie dzisiaj maniaczone w dodatek, czy dopiero w poniedziałek, wtorek? Będzie dzisiaj maniaczone. Velen ma co najmniej dwadzieścia pięć tysięcy lat. To co, grasz Draneja ma... No ale co mają powiedzieć gracze kurwa humana? Jak grają, jak gracie humanem, to ile macie lat? Ostatnio czytałem, że zmarła osta- y, najstarsza osoba na świecie, u nas na świecie. Miała sto siedemnaście lat. osiem, dziewięć. No tak. Dziękuję bardzo za subskrypcję, Alek. Ten Turalyon to się postarzał, jak go nie było, jak był w kosmosie. A tego to już nie wiem w sumie. Trzeba byłoby się dowiedzieć. How old is Turalyon. On jest stary, ponieważ Xera go oświeciła, jakby blessed. O, jakie to było słowo? Obdarowała go <clears throat> swoimi słowami i teraz jest he has crossed the boundaries of mortality. O. No i Jehowi tak szybko nie umierają. A tam gadali, że w Shadowlandsach jest niby więcej map niż te, na których graliśmy, że w tej przestrzeni są pochowane, tak jak Korthia. Tak, to tak jak w normalnym świecie. No wszechświat jest przeogromny. No ale za chwilę tę mapę będziemy mieli taką. Wchodzisz tu i tak kurwa trzydzieści razy będziesz ten. Nie, tu będziesz miał. W jakiej linii czasowej chcesz kurwa teraz sprawdzić coś na mapie? W jakiej kurwa galaktyce? A w jakim wszechświecie? A w jakim multiversum? A w jakiej, na jakiej, na, na jakiej planecie? A czy może na Księżycu? <laughs> Gdzie problem? Nigdzie, no. Potem będzie planeta, kraina, kon, znaczy planeta, kontynent, kraina, podkraina, pod, podkraina i tak w kółko. A potem będzie, że o, słyszeliście, że jeszcze mamy kurwa zaświaty? Mamy jeszcze za zaświaty, mamy nadświaty i obok światy. <laughs> Kurwa, i nadświaty.